Witajcie w szóstym filmie na kanale z serii Minecraft Survival. I możecie się teraz zastanawiać, co ja robię w całej diamentowej zbroi. Em, no i też z całym ukończonym domkiem. Pozwólcie, że pokażę wam parę przebitek, co działo się poza filmami. Cześć, sorry, że przerwę, ale jeżeli trafiłeś na ten kanał przez przypadek lub jesteś tutaj nowy, to zachęcam do zasubskrybowania kanału oraz do obejrzenia poprzednich filmików. No i co, ja już ci nie będę przedłużał i miłego oglądania. Więc tak, y, dlatego mam ukończone kowadła, lecz na przebitkach było widać tylko trzy. Skąd się wzięła ta reszta, zaraz wam pokażę. Tylko pokażę wam pierw, jak wygląda mój domek w środku. Tu są jakieś niepotrzebne rzeczy, w połowie potrzebne, połowie nie. E, tak wygląda góra domku. Nie jest najwybitniej, ale mi się podoba. Ważne, żeby dało się tutaj przesiedzieć. I tak, teraz się udamy tam, bo tam znajduje się coś, gdzie pozyskałem całe moje żelazo. Gdy sobie tak idę pod tą górkę, chciałem was bardzo przeprosić za opóźnienia w moich filmikach. Po prostu przez aktualną pogodę i przez to, że nie mam zbyt dużo czasu na nagrywanie, nie wiem, czy się wyrobię i po prostu przepraszam. Filmiki prawdopodobnie będą się pojawiać już z opóźnieniem.
Ale tymczasem przyszliśmy w miejsce, gdzie wszystko ma miejsce z mojej, związane z żelazem, czyli moją farmę żelaza. Budowałem ją też poza filmem, z niej akurat nie mam przebitek, bo zajęłoby to po prostu dużo czasu w filmie, a nie chcę też robić takich półgodzinnych filmików jak na przykład ten z budowania. Stwierdziłem też, że drugiej części budowania nie ma sensu robić, jeżeli macie cały tutorial w opisie podany i link do kanału, więc w dzisiejszym filmie plan jest taki, żeby, żeby pokonać smoka i zdobyć elytrę. Elytrę może w następnym filmie, jeżeli ten filmik będzie trwał w miarę krótko, to jeszcze dzisiaj się pokuszę po elytrę pójść. Więc tak, teraz wracamy do domku i widzimy się, jak już będę przygotowany do podróży i będę miał wszystko, co potrzebne i niezbędne do endu, więc widzimy się za moment. Okej, jestem już w domku. Mm. Mam tutaj jakieś rzeczy, czyli na przykład perły. Mm. Co mi się może przydać? Na pewno łódka będzie przydatna. Jakieś zapasowe części. Patyki, bo tam drewna nie będzie. Albo wezmę sobie po prostu całe drewno. Więcej patyków, żebym nie musiał już robić. Kolejne części. Mm, proszek. I to tyle? Hmm. Czy coś jeszcze? Dobra, wszystko co niezbędne już wziąłem. Jedzenie mam, łódki mam, części mam. Więc możemy kierować się już w podróż. Smok Kresu nie będzie takim łatwym przeciwnikiem, bo przyznam szczerze, nie umiem za bardzo w P V P. Ale czy tam aż tak bardzo trzeba P V P umieć? No może trochę, ale mi się wydaje, że bardziej z umiejętności się tam liczą. Głównie idę tam tylko po elytrę, po nic więcej, nic innego mnie nie interesuje. Tylko głównie elytra i no może jajko jeszcze smoka. Mm, więc co, kierujemy się w tamto miejsce, tam perła wskazała, więc nie pozostaje nam nic innego niż tylko się tam kierować. Więc chyba wam po prostu przyspieszę tempo, żebyście nie musieli, żebyście nie mieli dwugodzinnego filmu, czy nawet półgodzinnego z samego chodzenia, więc timelapsik.
Chciałem wam o czymś jeszcze wspomnieć, kiedy kierujemy się już w celu ukończenia gry. Chciałbym wam powiedzieć, że seria nie będzie miała jeszcze końca. Przeciągniemy tą serię jeszcze trochę, pobudujemy coś tutaj, trochę jakichś zabaw, żeby nie było aż tak nudno, żeby seria nie zakończyła się w sześciu odcinkach. I jeszcze chciałbym wam tylko wspomnieć, że ponad pięćdziesiąt procent osób nie subskrybuje, więc naprawdę będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawicie tą subskrypcję, bo was to nic nie kosztuje, a mi to naprawdę bardzo dużo pomaga. Więc wracajmy już do chodzenia. Teraz sobie zdałem sprawę, że nie wziąłem tarczy i będzie trochę ciężko z tarczą, bez tarczy, ale może jakoś dam radę. Mogłem wziąć to żelazo ze skrzynki, nie pomyślałem, ale no już trudno, jestem tysiąc kratek od bazy, więc nie mam zamiaru już tam wracać. Prawdopodobnie za niedługo gdzieś będzie tutaj portal, tak obstawiam. Jeszcze jakieś tysiąc kratek, więc jeszcze tyle co przeszedłem. Szykuje się dosyć długa droga do tego portalu. A żeby jeszcze znaleźć elytrę, to już w ogóle będzie długa droga. Ech, nie wiem, czy wyrobię się w tym filmiku. Chciałbym zrobić minimum dwadzieścia minut, albo nawet maksymalnie dwadzieścia minut, żeby ten filmik nie trwał długo i żeby każdy mógł go obejrzeć. No, na pewno nie będzie miał piętnastu minut, bo po prostu by było za krótko i zbyt mało czasu by było, żeby przejść grę. No, chciałbym robić trochę krótsze te filmiki, ale staram się naprawdę jak mogę i to w sumie wszystko. Chodźmy już do tego portalu i nie przedłużam. Dobra, kolejna perła. Oho, miałem rację, że niedługo będzie gdzieś tutaj portal. Więc on będzie gdzieś prawdopodobnie Tutaj, ale czy... Nie mam tarczy. Najgorszy błąd, jaki mogłem popełnić. No dobra, czyli gdzieś tutaj będzie portal. I czy mi starczy kilofa? dziewiętnaście użyć. Mm, może być cienko. Nie powiem, że nie. Dobra. Perła. Jeszcze dalej. Okej. Pękła. No dobra, czyli pewnie w tej wodzie gdzieś tutaj. Czy ona by skręciła? Gdzieś tutaj będzie portal na pewno. Hmm. Nie, nie jestem specem od znajdywania portali. Nie umiem patrzeć po koordynatach, gdzie, gdzie jest portal. Ale może być tutaj nawet? W tamtą stronę. Czy mogę mieć perłę? Proszę. Proszę, mogę perłę. O, dziękuję. Mm, idziemy tutaj, w tą stronę. Dobra, czyli prawdopodobnie Stronghold będzie gdzieś pod nami. Bo perła się ciągle cofa i ciągle idzie w przód, więc to będzie gdzieś po prostu w tym miejscu. Wkopmy się i pokonujemy smoka. Lecimy. Dobra, jest taka akcja, że skończył mi się kill off. Chodzę po kopalni i staram się szukać um, Strongholdu, jakkolwiek. No dobra. Spawner? Czy... A, Stronghold! No proszę. Za szybko coś chyba nagrywanie włączyłem, bo na moje, jakbym zobaczył taką akcję w filmie, bym powiedział, że ustawione, ale nie powiem tego, bo tak nie jest. Więc chodźmy szukać portalu. Perła mnie raczej nie zaprowadzi, więc nie mam co liczyć. Portal. Aha, bo to jest do Netheru. Aż się zdziwiłem, że mam zaznaczony jakiś portal. Czy ja tu przejdę? Nie przejdę. Trochę gorsza sytuacja, no ale dobra. Proszę bardzo, kill off. Siekiera. Lecimy szukać. Hmm. Nie wiem, na co liczyłem. <laughs> Czy liczyłem na to, że będzie to jakieś przejście.
Idziemy szukać fontanna. Oho. Coś czuję, że coraz bliżej. Jak jest już fontanna, to jest połowa sukcesu. Blisko fontanny zawsze było. Nie wiem co prawda, jak się respią strongholdy. Jak już mówiłem, nie jestem tym, od tego znawcą, ale dam wam znaka chyba jak już coś znajdę, po prostu, bo takim chodzeniem i szukaniem w... to będzie filmik naprawdę bardzo długo trwał. Więc widzimy się za moment. Jestem już w endzie. Um, znowu zauważyłem, że nie nagrał mi się filmik. Że znowu mi się on nie nagrywał. E, to akurat był mój błąd, że filmik się nie nagrywał. Mówiłem tak, że nie mogę znaleźć portalu od dłuższego czasu. Krążyłem w kółko, aż w końcu ten portal okazało się, że był obok mnie. E, nie wiem, czy ten moment się nagrał, czy się nie nagrał, ale tak po prostu mówiłem. Ostatnia perła, życzcie mi powodzenia i wszedłem po prostu do portalu. No nie wiem, jak to będzie co prawda na filmie wyglądać, czy będzie wyglądać to jak takie największe oszustwo, czy jak to będzie wyglądać. Naprawdę szukałem tego portalu, przysięgam. Coraz bardziej wydaje mi się, że te filmiki wyglądają gorzej i ogólnie gorsze jest wykonanie przez to, że ucina mi te filmiki. No ale naprawdę nic już z tym nie zrobię. To był mój błąd, przyznaję się do winy. No, postaram się odszukać coś z tego nagrania i mam nadzieję, że to się nagrało, bo nie chciałbym, żeby wyszło coś takiego, że właśnie, że umieram. No to idziemy jeszcze raz. Mm. Dobrze, idźmy jeszcze raz. Słuchajcie, sprawdziłem nagranie, nagrał się moment, kiedy wskakuję do portalu. No i wróciłem tutaj. Znowu nie wziąłem łóżka. No dobra, teraz będzie plan nie umrzeć. Lecimy tutaj jeszcze raz. Jeszcze raz się widzę z tym smokiem. Nie ujdzie mu to tak łatwo jak poprzednim razem, że spadłem z wysokości. Nie oddam mu tak łatwo tej wygranej. Ta elytra będzie moja i chyba będę szukał jej w następnym filmie. Um, chciałbym wrzucać naprawdę filmiki szybciej niż tylko w czwartki, ale mój czas i to, że za bardzo muszę to montować i muszę wszystko nagrywać, to też się jakby nie zgrywa. Mam dużo zajęć na głowie i Po prostu przepraszam was za to. Staram się jak najszybciej to nagrywać. Ten filmik nagrywam w środę o nie wiem której godzinie, bo nie mogę sprawdzić na razie. Ale filmik jest w środę, jeszcze muszę go zmontować. A jeszcze muszę potem inne rzeczy robić, więc naprawdę mam bardzo dużo. No i zajmiemy się już pokonywaniem smoka, a nie jakimiś bzdetami. Dobra, wszystko porozwalane. Teraz pozostało tylko zabić smoka i ukończyć w końcu tą grę. Wezmę sobie pochodnie, żeby jajko móc zniszczyć. Dopiero co odleciał od środka, więc sobie troszeczkę na niego poczekamy. Smok właśnie ląduje. Czekałem na to chwilę, ale mogę w końcu go nie ubić. Umrę? Nie umieraj. Będę wam pokazywał tylko momenty, kiedy go biję, bo ten filmik długo już będzie trwał. A patrząc na to, że nie mam zbyt dużo czasu i muszę go jeszcze zmontować, to trochę mi się śpieszy nagrywając ten filmik. No i dobra. To lecimy dalej. Okej, przeleciał znowu. Znowu go bijemy. O, udało się. Całe szczęście. Akurat wtedy, kiedy tego najbardziej potrzebowałem, to wyszło. Ty mnie będziesz bić teraz. Niepotrzebnie mnie bijesz, bo to się może źle dla ciebie skończyć. Dzięki. Dobra, kolejny raz. Kolejny raz szansa na zabicie smoka. Bardzo mało obrażeń mu zadaję, tak zauważyłem. Nie mogę nawet do niego podbiec. Hmm. Zapowiada się długie przechodzenie gry. Dobra, ostatnie hity smoka. W końcu umarł. Po tylu próbach. W końcu koniec gry. W końcu się udało. W następnym filmiku udamy się po elytrę. Przepraszam was, że tylko tyle w tym filmie się działo, ale naprawdę staram się ten filmik nagrać. Mimo że taki krótki, to i tak bardzo dużo czasu na niego poświęcam, bo muszę to montować sam. No, przepraszam was bardzo, ale teraz nie czas chyba przejść grę jeszcze.
Albo... Dobra. Przechodzimy. W końcu przeszliśmy tą grę. I w sumie to na tyle. Dziękuję wam bardzo, że zostaliście. Przypominam, że ponad pięćdziesiąt procent z was nie subskrybuje. Trzymajcie się. No i cześć.